Mówimy o szczepieniu przeciwko koronawirusowi, natomiast okres jesienny to także okres grypowy. Czy taka opcja też istnieje, żeby przeciwko grypie się zaszczepić i czy nie ma konfliktu między tymi szczepionkami?
Absolutnie konfliktu nie ma. Trzeba zwrócić również uwagę na jedną rzecz, że z punktu widzenia epidemiologicznego w zeszłym roku praktycznie tych infekcji typu grypy nie było. Jak Państwo pamiętacie, było zachowanie dystansu, izolacji, maseczki, dezynfekcja. To było dość radykalnie i rzeczywiście, powiedzmy, przestrzegane. Zamknięcie szkół, to wszystko generowało to, że ten element, powiedzmy, transmisji infekcji również grypowej był praktycznie marginalny. Z tego, co widać na ulicach, z tego, co widać w marketach, zaczynamy coraz śmielej żyć również na świeżym powietrzu, w przestrzeniach zamkniętych. Trzeba się liczyć również z tym, że ta transmisja infekcji grypowej będzie większa i ona może być taką nie do końca sympatyczną niespodzianką. Jak corocznie warto się szczepić przeciw grypie. Schemat również jest taki dopuszczalny, że jednoczasowo można podać szczepionkę przeciw COVID i szczepionkę przeciw grypie. Część środowiska uznaje, że korzystny jest ten dwutygodniowy okres między jedną a drugą szczepionką jednak zachować.